Sezon 2016-2017 był przełomowy. Jorge Mendes, znany agent piłkarski, pojawił się w Wolverhampton z misją stworzenia jednego z najlepszych zespołów Anglii. Wizja Mendeza obiecywała wiele, a pierwsze kroki były obiecujące. Z Nuno Espirito Santos na stanowisko trenera Wilki wywalczyły awans do Premier. Rewolucja kadrowa była widoczna. 35 piłkarzy dołączyło do klubu w jednym sezonie. Kolejny sezon przyniósł jeszcze większe inwestycje. Wprowadzenie zawodników takich jak Otto, Traore, Patricio, Jota czy Boli, czy doświadczonego środkowego pomocnika Moutinho sprawiło, że Wolverhampton zajęło siódme miejsce w swoim debiucie w Premier League. To był początek czegoś wielkiego. Następny sezon to kolejne udane okienko. Jimenez, Podence, Cutrone, Neto, Dendoncker dołączyli do drużyny. Pozycja w lidze została utrzymana na siódmym miejscu, wyprzedzając nawet taki klub jak Arsenal. Wtedy jednak pierwsze odznaki słabości sprawiły, że kolejny sezon zakończyli na 13. miejscu. Niestety następny sezon był tym samym, czyli spadek w hierarchii drużyn i znowu zajęcie miejsca 13. Wiele osób zaczęło się zastanawiać, czy portugalska wizja jeszcze będzie działać. Piąte miejsce w lidze sprawiło, że może coś jeszcze z tego się wyciągnie. Teraz w obecnej erze Wolverhampton przygotowuje się do nowego rozdziału. My zmienimy strategię drużyny. Oczywiście planując kontynuację portugalskiej wizji, ale z nowym trenerem będziemy opierać się nie tylko na Portugalczykach, a także zawodnikach z Wielkiej Brytanii oraz Hiszpanów. To nowy rozdział i nowa szansa dla klubu, żeby go odbudować. Cześć załoga, z tej strony ahito, zapraszam was do kolejnego odcinka Kariery Przebudowy. Tym razem jesteśmy w Wolverhampton. Jak spodoba Ci się ten materiał, który poglądasz do końca, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał po więcej materiałów i zapraszam oczywiście do kariery. Na początek otrzymujemy budżet 56 milionów, więc naprawdę bardzo dobrze to wygląda i możemy zakupić 3-4 fajnych zawodników. Patrząc na naszą kadrę, to naprawdę głębi składu brakuje, zwłaszcza jako taki defensywny pomocnik, a chciałbym grać 5-2-2-1 lub właśnie 4-4-2 z dwoma defensywnymi zawodnikami, dlatego Samu Costa będzie świetnym uzupełnieniem tej kadry, kupiony za 1 600 000, plus dodaliśmy jednego zawodnika, który był bardziej ofensywny, który nie pasował do mojej filozofii, 74 overalla, jest naprawdę git. Kolejnym zawodnikiem jest Callum Wilson, zawodnik bardzo doświadczony, zawodnik kupiony za 27 milionów, zawodnik, który ma 82 overalla, więc będzie mi pasować do różnych ustawień, czy to właśnie pod czwórkę, czy pod piątkę w obronie. Mam nadzieję, że da nam bardzo ważne punkty w tym sezonie. Kolejnym zawodnikiem jest James Tarkowski. Tak jak mówiłem, nie wiem, czy będziemy grać na piątkę, czy na czwórkę w defensywie, więc tutaj taki zawodnik bardzo uniwersalny, który w różnych systemach już grał przez swoją karierę, będzie naprawdę ważnym elementem mojej kadry, kupiony za 15 milionów. No i tutaj pierwszy miesiąc, jak możecie zauważyć, wygrana z Evertonem, przegrana niestety na początku z United czy z Brighton, ale później zaczęliśmy grać coraz lepiej. Kolejny miesiąc i tutaj remis z Crystal Palace, remis z Liverpoolem, wygrana z Luton, z Manchesterem City oraz wygrany mecz z Manchester United w pucharze. Październik, wygrany mecz z Aston, niestety przegrany z Bournemouth, remis z Newcastle, no i przegrany mecz w pucharze z Manchesterem City. Kolejny miesiąc, I tutaj wygrana ze Sheffield, remis właśnie z Tottenhamem i wygrany mecz z Fulham. Idziemy do grudnia i tutaj niestety forma zaczyna iść zdecydowanie w dół i to aż 4 porażki, 2 zwycięstwa i 1 remis. W połowie sezonu jesteśmy na 9. miejscu, więc całkiem optymalnie. Przed nami na przykład Chelsea, Aston Villa, a za nami Brentford czy Brighton, więc jest szansa, żebyśmy ustabilizowali się na tym miejscu. Naszym najlepszym strzelcem aktualnie jest Cunha, który ma 8 bramek, 4 asysty, ale Wilson też całkiem nieźle gra, na razie 4 bramki. Trzeba dopasować poszczególnych zawodników do mojego systemu gry. W styczniu, jak możecie zauważyć, tutaj w pucharze niestety odpadliśmy, po dwumeczu przegraliśmy z Brighton, przegraliśmy z Manchesterem United, później remis z Chelsea, przegrana z Brentford, remis z Tottenhamem, wygrana ze Sheffield, więc średnia ta forma, kolejny miesiąc, tutaj kolejne dwie porażki, remis i zwycięstwo z Newcastle. Byliśmy naprawdę dziwną drużyną w drugiej części sezonu, potrafiliśmy wygrać z każdym, ale także przegrać i zremisować z każdym. I tutaj maj na koniec sezonu, przegrana City, remis Crystal Palace, no i remis z Liverpoolem na koniec. No i to wszystko dało nam właśnie 11. miejsce, 12 zwycięstw, 12 remisów, 14 porażek, bardzo wyrównany sezon, 48 punktów, duża strata do Chelsea, ale powiedzmy, że to jest takie optymalne na pierwszy sezon miejsce w tabeli. FA Cup wygrał Manchester United 3-2, Carabao Cup wygrał Spurs, pokonując Manchester City 3-2, Barcelona zdobyła Ligę Mistrzów, wygrywając City 1-0, w Lidze Europy wygrywa Leverkusen, wygrywając 3-2 z Lens, no i w Lidze Konferencji to Frankfurt okazuje się lepszy, wygrywając 2-0 z Fiorentiną. Naszym najlepszym strzelcem jest Cunha, mający 11 bramek, 6 asyst, Wilson 8 bramek, 3 asysty, Silva 7 bramek, 1 asysta, całkiem nieźle. No i tu możecie zobaczyć jeszcze na zawodników, którzy mieli naprawdę dużo asyst, czyli Cunha, Sarabia, Neto, więc naprawdę dobrze to wygląda. A tutaj moja kadra i oraz jedenastka, jak mniej więcej grałem w tym sezonie. Dziś przyjrzymy się jednemu z najważniejszych momentów w życiu klubu. Poszukiwanie lewego obrońcy oraz środkowego obrońcy. Trener Marco Silva stoi przed ogromnym wyzwaniem, próbując zaprowadzić Wilki na szczyt angielskiego futbolu. Na liście życzeń były liczne nazwiska, ale teraz mamy tylko kilka kandydatów, którzy wzbudzają nasze zainteresowanie. Shaw, Guerreiro, Silva czy Colwill. To nazwiska, które w ostatnich tygodniach krążą wśród fanów. Teraz pytanie brzmi, na kogo zdecyduje się portugalski trener? Który z tych graczy zostanie wybrany? Marco Silva ma przed sobą niełatwe zadanie, próbując wybrać najlepszą opcję dla Wolverhampton. Jedno jest pewne, nieważne na kogo się zdecyduje, ta decyzja będzie miała ogromne znaczenie dla przyszłości klubu. Otrzymujemy od zarządu 76 milionów, więc naprawdę bardzo duży budżet na bardzo potrzebne nam wzmocnienia. Naszym celem jest awans do Ligi Europy oraz półfinał FA Cup. Ciężkie zadanie, mam nadzieję, że wykonamy. Pierwszym moim transferem jest Antonio Silva, kupiony za 50 milionów, więc naprawdę bardzo dużo zawodnik, bardzo przyszłościowy, który będzie przez wiele lat ostoją tej drużyny. Kolejnym transferem jest to zdecydowanie bardziej doświadczony zawodnik, także z Portugalii, Guerreiro. Zawodnik 30-letni, 82 overall, ale zawodnik, który jest bardzo dobry w ofensywie. Sezon zaczynamy od 3 zwycięstw w sierpniu, następnie wygrany mecz z Leeds United, niestety przegrany mecz z Brentford oraz zremisowany z Arsenalem. W październiku, jak możecie zauważyć, wygraliśmy z Chelsea, wygraliśmy z Crystal Palace, przegraliśmy z Fulham oraz wygraliśmy z Evertonem. Listopad i tutaj niestety 3 porażki z rzędu w lidze. Wygrany mecz z Leeds United w pucharze, ale także rozgromiona Aston Villa 6-1. W grudniu wygrany mecz z United, wygrany mecz z Chelsea, a niestety ogromna porażka z Tottenhamem oraz z Leeds Leicester City 2-1, to jeszcze Manchester City 2-2 i wygrany mecz Nottingham Forest. W tabeli aktualnie po 13 kolejce, więc troszkę szybciej niż połowa sezonu, miejsce szóste, ale tak utrzymało się do końca grudnia. Hwang Hee-chan ma 8 bramek, 3 asysty w 18 spotkaniach, więc naprawdę dobrze to wygląda. A styczeń zaczynamy od wygranej z Nottingham Forest, porażki z Chelsea i niestety przegrany dwumecz w FA Cup, a mieliśmy dotrzeć tam do półfinału. Wygrany mecz za to z Arsenalem i także drugi mecz z Arsenalem, więc doszliśmy dalej w właśnie Carabao Cup, no i wygrany mecz z Leicester City. W lutym niestety porażka z City, remis z Totkami, remis z Fulham i wygrany mecz z Crystal Palace. No i zagraliśmy finał Carabao Cup z Fulham, więc bardzo ciekawe spotkanie. I tutaj po bramce naszego koreańskiego zawodnika wyprowadzamy swoją drużynę na prowadzenie. Kolejna bramka także po naszej stronie jest już 2-0 i tutaj do pustej Neto idealnie uderzył. No i możemy podnieść to trofeum, świętować swój pierwszy sukces już w drugim sezonie i z tego możemy się naprawdę cieszyć. W marcu 3 zwycięstwa, to 2 mecze w lidze po 4-1. W kwietniu okej, spoko wyniki, bo tutaj są 4 zwycięstwa, 1 remis, 2 porażki, nie najgorzej. W maju 4 zwycięstwa, bardzo dobrze to wygląda i to 4-1 z Manchester United, a chyba w 20 minucie już było 4-0. Zakończyliśmy sezon na bardzo wysokim czwartym miejscu, mając 71 punktów, więc naprawdę wygląda to genialnie. Manchester City mistrzem Anglii. FA Cup wygrywa Tottenham w tym sezonie, pokonując Manchester City 3-2. My wygraliśmy Carabao Cup, tak jak mogliście zauważyć, 2-0. W Lidze Mistrzów wygrywa Barcelona, pokonująca Arsenal 4-0. Wolfsburg wygrywa 2-0 z FC Porto w Lidze Europy. W Lidze Konferencji wygrywa Fiorentina, pokonująca Fenerbahce 2-0. Tutaj możecie zobaczyć listę transferową naszej drużyny. Kto przyszedł, a kto właśnie odszedł podczas dwóch okienek. A tutaj Hwang Hee-chan 19 bramek, grał po prostu wybornie i staje się moim ulubionym zawodnikiem właśnie w tej karierze. Cunha także bardzo dobry sezon. Tutaj możecie zobaczyć, że Gomez 11 asyst, 4 bramki, naprawdę dobrze wygląda ten defensywny pomocnik, który cały czas się rozwija. A tutaj nasza pierwsza właśnie w tym momencie jedenastka oraz ławka rezerwowych. Mamy paru juniorów, będziemy ich rozwijać i mam nadzieję, że kolejny sezon będzie jeszcze bardziej udany. Sezon trzeci już jest za rogiem, a zarząd klubu oraz trener Marco Silva ogłosili swoje nowe Wyższe ambicje. Po osiągnięciu stabilizacji w sezonie drugim, teraz chcemy zaistnieć w Europie i utrzymać się w czołówce Premier. Trener Silva ma zadanie zbudować drużynę gotową do tych celów, a zarząd ufa mu bezgranicznie. Przyjął olbrzymią strategię polityczną. Na to pytanie odpowiemy w sezonie trzecim. Jest grubo. Mamy naprawdę ciężkie zadanie z tego powodu, że musimy być w top 4. To 40 milionów to jest bardzo duża suma pieniędzy, ale braki kadrowe są także widoczne. Czy damy radę to wszystko ogarnąć? Na samym początku pomyślałem, że Paulinha będzie świetnym uzupełnieniem mojej kadry. Zawodnik, który ma 30 lat, 84 overalla, ale jest bardzo ważnym liderem środka pola. Chyba będzie kluczowym właśnie zawodnikiem pod to wszystko, co chcę właśnie wprowadzić w tym sezonie. Kolejny zawodnik i tu już jest uzupełnienie kadry. Z tego powodu, że ja będę musiał mieć 22-osobową bardzo wyrównaną kadrę. Dlatego zawodnik 78 overalla, 21 lat, naprawdę bardzo będzie dobrze połączony właśnie na przykład z Neto czy z innymi zawodnikami, żeby ich cały czas rotować. Kupiony za 40 milionów. Kolejnym zawodnikiem jest Bowen i także tutaj potrzebowałem prawego pomocnika, który da mi odpowiednią jakość. Oczywiście 28 lat, ma już swoje lata, ale kupiony za 22 miliony jest naprawdę git i wydaje mi się, że będzie ważnym uzupełnieniem kadry, zwłaszcza do tej rotacji na różnych frontach. W sierpniu wygrywamy 3 mecze z rzędu, ale to już pamiętamy z poprzednich sezonów, że także mogliśmy tak mocno zacząć, a później było coraz gorzej. We wrześniu niestety porażka z Totkami, wygrany mecz z AC Milanem w Lidze Mistrzów, ale niestety przegrany mecz w Carabao Cup z Brighton. Październik zaczęliśmy od 3 remisów, później z Millwall wygrany mecz oraz właśnie ze Steauą Bukareszt. Kolejny miesiąc i tutaj tylko zwycięstwa, oprócz meczu z Brighton, który był trochę pechowy, bo źle nam się ułożył od samego początku. Grudzień i tutaj mamy AC Milan mecz przegrany, z Porto mecz przegrany, zaczyna być coraz gorzej w Lidze Mistrzów. Mecz przegrany także z United, na szczęście większość spotkań całkiem udana w tym miesiącu. My aktualnie jesteśmy na trzecim miejscu, mamy 40 punktów, więc cały czas walczymy o mistrzostwo. 5 punktów straty do Liverpoolu da się odrobić w drugiej części sezonu, ale musimy mieć naprawdę dobrą tą część sezonu. Jesteśmy na drugim miejscu, udało nam się awansować z bardzo ciężkiej dla nas grupy, bo jesteśmy drużyną niedoświadczoną, więc tutaj naprawdę chwała za to, że udało nam się zająć drugie miejsce. Najlepszym naszym strzelcem jest Kunia, mający 10 bramek, 8 asyst, Guedes 7 bramek, 2 asysty, naprawdę dobrze to wygląda. Tutaj powołanie dwóch młodych, utalentowanych zawodników, Robsona i Parka, do właśnie naszej kadry. Transfer Livramento był bardzo ważny, nie miałem praktycznie kogo rotować na prawej obronie. Kupiliśmy go za 28 milionów, zawodnik przyszłościowy i bardzo, bardzo utalentowany. W styczniu zwycięstwo z Fulham, zwycięstwo z Bournemouth, remis z United i wygrany mecz z Leicester City. Idziemy po puchar FA Cup. Tutaj mecz Chelsea niestety przegrany, mecz w Lidze Mistrzów zremisowany z Bragą, to jest rozczarowanie. W marcu na szczęście wygraliśmy prawie wszystkie mecze, tylko West Ham dał radę zremisować z nami, ale cały czas wygrywamy w pucharze, to jest bardzo ważne, a także przeszliśmy część Ligi Mistrzów. Tutaj kolejne spotkania właśnie w kwietniu możecie zauważyć, że z Realem Madryt wygraliśmy, więc było naprawdę kapitalnie. W maju niestety przegraliśmy półfinał z Arsenalem, ale doszliśmy w Lidze Mistrzów bardzo daleko. Wygraliśmy także bardzo ważne mecze w lidze, A zagramy o FA Cup z Liverpoolem. I tutaj to my wyszliśmy na prowadzenie, jak możecie zauważyć, fenomenalny rajd naszego zawodnika. Kolejna bramka i to Neto właśnie strzelił po długim rogu, fenomenalna bramka tego Portugalczyka. I 3 bramki już na naszym koncie, ponieważ Neto po raz kolejny uderza, tym razem po krótkim rogu, jest 3-0 i możemy podnieść to trofeum, świętować właśnie ten sezon. Naprawdę bardzo udany półfinał Ligi Mistrzów, wygrana FA Cup, Carabao Cup niestety zawalona, a w lidze? A w lidze zajęliśmy drugie miejsce, mając 77 punktów, więc naprawdę bardzo dobrze to się wszystko potoczyło w tym sezonie, ale mistrzostwo oczywiście było w zasięgu. Tutaj możecie zobaczyć potwierdzenie, wygraliśmy 3-0 z Liverpoolem w tym pucharze. Manchester United wygrywa Carabao Cup, pokonując Manchester City 2-1. W Lidze Mistrzów to Barcelona po raz kolejny wygrała, pokonując Arsenal 1-0. W Lidze Europy Lens wygrało z Dortmundem 2-1. W Lidze Konferencji Villarreal pokonał Leverkusen 1-0. Naszym najlepszym strzelcem był Guedes, mający 24 bramki i 10 asyst. Także świetny sezon Kuni, 24 bramki, 11 asyst. Świetnie to wszystko wygląda. Sezon czwarty jest faktem, a dla trenera Marco Silva nie ma miejsca na wymówki. To moment, w którym musimy postawić wszystko na jedną kartę. Idziemy po mistrzostwo i Ligę Mistrzów, albo ryzykujemy utratę pracy. Okres między sezonami był trudny, ponieważ musieliśmy dokładnie wyselekcjonować grupę zawodników, którzy pomogą nam w osiągnięciu celu. To czas na podjęcie ryzyka i walkę na najwyższym poziomie. Czy Wolverhampton będzie w stanie osiągnąć, na co od dawno czekają ich kibice? Śledź tą karierę oczywiście do końca. Ten sezon można tylko w jeden sposób określić: rzucić wszystko na jedną kartę. I czy 188 milionów, czyli moja karta, wystarczy, żeby właśnie zdobyć mistrzostwo Anglii? Pierwszym moim transferem jest świetny bramkarz, 87 overalla, Diogo Costa. Będzie ostoją na bramce, jestem o tym przekonany. Kolejnym transferem jest Collins. Kilman nie chciał zostać u nas, dlatego potrzebowałem uzupełnienia kadry mającego około 80 overalla. Zawodnik, który będzie właśnie świetnie sprawdzał się w naszym ustawieniu. Kolejnym zawodnikiem jest Tierney. Potrzebuję uzupełnienia właśnie na lewą stronę, z tego powodu, że Buena jest jeszcze młody i ten overall nie jest wystarczający. Tutaj 82 overalla, więc spokojnie wystarczy. Kolejnym transferem jest napastnik Raul Garcia, który ma 81 overalla. Wysoki, zupełnie innej postury niż moi obecni zawodnicy, więc możemy zaskoczyć nieraz. Kolejnym zawodnikiem także do uzupełnienia kadry jest Frances. To jest kolejny zawodnik bardzo młody, uzdolniony, 78 overalla, także zawodnik, który musiał przyjść do nas z tego powodu, że niektórzy chcieli odejść. A my zaczynamy sezon od wygranej z Liverpoolem w pucharze, wygrana z Leicester, remis z Liverpoolem i wygrana z Manchester United. Wrzesień są to 4 zwycięstwa, 1 remis. Październik także całkiem solidny, choć dużo remisów, zwłaszcza w Lidze Mistrzów. Kolejny miesiąc, kolejny remis w Lidze Mistrzów, więc jest troszkę niebezpiecznie, ale całkiem miesiąc udany. W grudniu wygraliśmy na przykład z Dynamo Kijów, ale zremisowaliśmy kolejny mecz w Lidze Mistrzów, to jest naprawdę zagrożone. Cały miesiąc super, wygrana w lidze, naprawdę duża dominacja. Aktualnie jesteśmy na pierwszym miejscu, nie przegraliśmy żadnego spotkania w lidze, tak samo jak Arsenal, więc naprawdę to będzie ciekawy pojedynek do końca. W Lidze Mistrzów udało nam się, mając 4 remisy, 2 zwycięstwa, awansować nawet z pierwszego miejsca, więc jest git. Kunia 13 bramek, naprawdę świetnie to wygląda. Gomez 8 asyst, 1 bramka, także 90 overalla, świetnie ten zawodnik się rozwinął. W styczniu przegraliśmy z Liverpoolem, jesteśmy już niepokonani, ale kolejne mecze były naprawdę udane. Niestety z Arsenalem przegraliśmy 3-2. Później kolejne zwycięstwa, także w Lidze Mistrzów bardzo dobrze. Z Totkami znowu przegraliśmy, trzecia porażka, niestety w lidze. I wygrany mecz Chelsea czy z Crystal Palace. Kolejny miesiąc i tutaj już bez porażki, rozbite PSG, więc bardzo ważne zwycięstwo dla nas. No i wygrany mecz właśnie z Atletico Madryt, później zremisowali, więc mamy to. Mamy w tym momencie finał Ligi Mistrzów, ale jak potoczyły się losy w lidze? A w lidze udało nam się wygrać mistrzostwo, 4 porażki, ale na szczęście Arsenal więcej remisował i ma 2 punkty mniej, więc jesteśmy mistrzami Anglii, właśnie o to chodzi. FA Cup wygrywa Manchester City, pokonując Wycombe po rzutach karnych 4-3. Carabao Cup wygrywa Aston Villa, pokonująca Manchester United 2-1, a my zaczynamy Liga Mistrzów, coś co bardzo czekałem od początku tej kariery. I to my pierwsi wyprowadzamy groźny atak i właśnie Cunha strzela na 1-0. Druga sytuacja w tym meczu, także Cunha podaje właśnie do pustej bramki i właśnie nasz Koreańczyk strzela na 2-0. O to chodzi, świetna sytuacja naszej drużyny. I czy będzie 3-0 pod koniec tego spotkania? Ależ fenomenalne uderzenie, jeszcze tutaj dobija nasz zawodnik, jest, o to chodzi, Raul strzela na 3-0. I tak kończy się ten finał Ligi Mistrzów, zwyciężamy, co mnie bardzo raduje, z tego powodu, że osiągnęliśmy praktycznie wszystko, co mieliśmy zaplanowane w tym sezonie. Tutaj jeszcze w Lidze Europy wygrywa Lens po rzutach karnych, pokonując PSV 3-1. Ligę Konferencji wygrywa Sporting, pokonujący Milan po rzutach karnych 5-4. Tu możecie zauważyć, kto został sprzedany oraz kupiony w tym sezonie. A tutaj 39 bramek Cunhi, 22 bramki Guedesza, Neto 15 bramek, 19 asyst, ależ byliśmy ofensywną drużyną w tym sezonie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał, że zostawiliście łapkę w górę. Zapraszam na Discorda, bo tam naprawdę tworzymy świetną społeczność. Zapraszam gorąco i oczywiście dziękuję wszystkim wspierającym. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.